Jestem Tadeusz Szulc, w Woli Korybutowej. No, gmina Siedliszcze jest. Urodziłem się w Siedliszczu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Ojciec rzeźbił, ja no i syn Michał. On rzeźbi ptaki, a ojciec to rzeźby takie figury. No ja tak od ojca się przyglądałem się z początku i później wyszło tak, że zacząłem rzeźbić trochę. No, robię tematykę sakralną oraz zwierzęta. I dlatego, że bardzo lubię zwierzęta i są u nas w domu <laughs> żywe. No ja to robię, no jak na przykład tutaj widać ucieczkę do Egiptu, szopkę, a drewno to lipowe, topola. Topola to jest bardziej, no, taka kruszy się, a lipa to jest taka bardziej uległa, tak nie wykrusza się i miększa. Rzeźbę koloruje żona i to farby plakatowe, emulsje i lakierowane niektóre takim ekologicznym lakierem. Formy to ja wymyślam sam. No oprócz tych rzeźb sakralnych takich, to jeszcze robię na przykład ukrzyżowany. Albo przy krzyżu Matka Boska. To z całego kawałka to robię. U mnie zamawiali też kolekcjonerzy z Łodzi, z Warszawy, z Poznania, z zagranicy, z Niemiec, na przykład ze Stanów Zjednoczonych. No, zresztą jak sprzedawałem w Cepelii, no to na cały świat to szło. Uczestniczyłem również w kiermaszach, wystawach, na przykład w Kazimierzu, w Lublinie i w gminnych takich, na przykład Leśniowice tam. Ja nie mam pracowni, gdzie usiądę, tam, tam robię. Na przykład na rybach nieraz robię. Aby stołeczek, narzędzia, klocek. Narzędzia to różne dłuta, noże i młotek. I tak. No my, ja z ojcem to również na plenerach rzeźbiliśmy. Wysokie rzeźby, a te trzymetrowe, trzy i pół, pięciometrowe, wysokie. W Parczewie Dom Kultury organizował sporo plenerów.
Nawet byliśmy w Sępopolu z ojcem. To jest pod granicą rosyjską. Tam też dużo rzeźby robiliśmy. No, rzeźby te przedstawiały y, sportowców na przykład, albo takie z życia wsi. W Głuchołazach takie robiłem, matkę z dzieckiem robiłem. To nawet niedaleko w Siedliskach, to koło kościoła proboszcz nas zaprosił z Parczewa. No, robię też większe rzeźby, na przykład koty, bociany stojące takie. Tu w tym mieszkaniu nawet jest jeden taki kot duży, leżący. Ale na taki trzeba dużo materiału i suchego, bo to jak nie jest suchy, to popęka. Materiał przygotowuję, jak zetnie się, musi leżeć dwa trzy lata w klocu, a później na części się tnie i rzeźbi się. Mam parę folderów, w których są moje prace. Przykład Chełmskie Muzeum wydało, Stowarzyszenie Twórców, to też i Cepelia, to już dawniejsze w Warszawie. Mieliśmy jeszcze wystawę rodzinną w Chełmie Muzeum. To ojca moje i syna rzeźby były w tej wystawie i folder wydany był. W dwa tysiące chyba trzecim roku. Mój ojciec robił rzeźby takie większe i z twardego drzewa, a ja robię trochę inne. Nie chciałem się wzorować na nim. A syn jeszcze inne, bo ptaki robi. I także każdy jakoś inaczej. Za swoją twórczość otrzymywałem nagrody. W Lublinie, w Chełmie, w Warszawie, ogólnopolskie. Miałem szesnaście lat, to ogólnopolskie nagrodę dostałem już. Równorzędną, dziesięciu nas było starszych i ja byłem odznaczony od starosty z odznaką zasłużony działacz.